Z tej strony BigSmile, dzisiaj przychodzę do was z takim y, szybkim infem. E, jak tytuł filmu, no to wiadomo, o co chodzi. Darmowe skrzynki na Arivi, nielimitowana ilość. Jeżeli chcesz znać ten sposób, a wiem, że on działa na sto procent, bo nawet administracja na końcu wideo wam e, pokaże urywek z rozmowy z administracją. Oni też to potwierdzają, że to działa i mają to w dupie, więc jeżeli mają to w dupie, no to ja pokazuję ten sposób. E, na trzydzieści łapek w górę wam pokażę, jak mieć nielimitowany, nielimitowany dosłownie budżet magicznych skrzynek na Arivi. Możecie mieć tyle szóstek, ile kurwa tylko wam się zapragnie. Więc zostawcie trzydzieści łapek w górę, nick w komentarzu, to coś tam rozlosuję, jeszcze zobaczymy co. I oczywiście jeszcze zapraszam do rekrutacji e, hors kropka livs kropka pl, taki jest nasz TeamSpeak, wszystko z małych literek, Gildia Horse, aktualnie stan pięć, szukamy do dwudziestu osób, maksymalnie do dwudziestu pięciu, jeżeli będzie ogar. No i co? No i zobaczcie ten mały urywek i miłego oglądania oczywiście wam życzę, siema.
Nie wiem, to od kilku edycji już to jest, to nie wiem, jak na wcześniejszych tak nie robił, no to
No ale... <laughs> No to co, no to czyli będzie co można brać darmowe skrzynki, tak?
niech sobie odbiera.
No to jest bez sensu, no bo jakby to poszło na jakąś większą skalę masową na całe community Minecrafta, no to serwer na tym nie zarabia. No dobrze, by nie złote, a czy za taką informację można liczyć na coś na serwerku?
Ta wiatrówka się do ciebie tepnie i S S A zrobi.
User left your channel.
Dobra.
<laughs> Jaki łeb? No i kurwa, co za łeb? Co jest kurwa z tą administracją tutaj? <laughs>